Cześć, dziś przychodzę do Was z haulem kosmetycznym. Pokażę Wam kosmetyki, które udało mi się kupić w kwietniu. Oczywiście większość z nich już używam, ale zacznę może od promocji tej, która jest na kolorówkę teraz w Rossmannie. Słuchajcie, udało mi się dokupić korektor z wibo, o którym Wam wspominałam, ten Deluxe Brightener. I jeśli chodzi o sam korektor, to on występuje tylko w jednym kolorze, nie wiadomo jakim, bo nie ma testera i nic tutaj nie widać, bo on jest taki w pędzelku, zresztą Wam pokażę, wykręcany, że żeby zobaczyć kolor, to trzeba go wykręcić. Ja go nie wykręcam, bo tak naprawdę pomyślałam sobie, że zrobię test na żywo i wtedy wszyscy razem zobaczymy, jak on wygląda. E, jeśli chodzi o to, co napisał producent, to ma działanie rozjaśniające, anti-age, pielęgnacyjne, łagodzące, przeciwalergiczne, nawilżające, efekt soft focus. Także, a i ma składnik jeszcze botoks like, cokolwiek to znaczy. Także słuchajcie, będziemy go testować. On kosztował na promocji siedem z hakiem. Jeśli chodzi o promocję na oczy, która zaczęła się w piątek, to kupiłam sobie tusz. Jest to, ten tusz chciałam już kupić jakiś czas temu, to jest ten Colossal Go Extreme. Tak wygląda. Jeśli chodzi o szczotę, to tą szczotą nie jestem jakoś zachwycona, nie wiem czemu go tak chciałam, a dopiero potem chyba zobaczyłam, ja nie wiem, chyba myślałam, że ona jest silikonowa, a to jest takie normalne włosy są. Jest to raczej duża szczota, nie taka duża jak Panoramic Lashes, ale raczej z tych większych. Widziałam kilka testów, wyglądał całkiem ładnie, więc no zobaczymy, jak się będzie sprawował. I on kosztował trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć minus czterdzieści dziewięć procent. I kolejną rzeczą, już ostatnią, którą kupiłam na tej promocji, to jest taka kredka z Miss Sporty. Nic tu pewnie nie będzie widać, ale słuchajcie, w ogóle nie wiedziałam, że oni mają takie małe, wysuwane kredki, bo zobaczcie, to jest taka wykręcana, nie taka, którą trzeba temperować. To jest kolor zero pięćdziesiąt Snow. Ja chciałam taką jasną, taką białą kredkę kupić, ale wszędzie znajdowałam takie normalne do temperowania, a że ja ich nie lubię, to, to fajnie, że tą znalazłam. I ta kosztowała osiem, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, yy, no na pół, także to była jej cena, tania, ale ona też nie jest za duża, wiecie, zobaczcie, jak ona jest malutka. Ale może to i dobrze, przynajmniej ją zużyję, nie wywalę, nie przeterminuje się. I to jest w zasadzie wszystko. Z tych normalnych rzeczy, które kup- zaczęłam kupować właśnie na początku kwietnia, to chyba z jedną z pierwszych rzeczy była ta odżywka właśnie Eveline osiem w jednym. Zaczęły mi się strasznie rozdwajać paznokcie i... bo tak naprawdę przestałam ją na jakiś czas, bo ja ją w zasadzie używam cały czas jako bazę pod lakier. Ja już miałam taką starą, już jej nie używałam i zaczęły mi się rozdwajać te paznokcie, więc postanowiłam jak najszybciej iść i kupić sobie nową. Ona kosztowała wtedy jakieś dziewięć złotych. Jest okej, ja ją stosuję cały czas i, i nie narzekam. Przestałam stosować, zaczęły mi o pękać, także, także chyba, chyba działa. Kolejną rzeczą, którą kupiłam jest, są wsuwki z For Your Beauty. Ja kupiłam takie jasne brązowe w kolorze moich włosów i kosztowały dwa czterdzieści dziewięć i to jest dwanaście sztuk.
Kolejną rzeczą, którą kupiłam przez przypadek, bo włączyłam sobie dzisiaj, e, odpaliłam swoje, so, swoją pocztę, zobaczyłam maila właśnie z, z Rossmanna i przyjechałam sobie tam na dół i słuchajcie, była reklama dezodorantu i zobaczyłam taki dezodorant. Ja nie wiedziałam, że Sanex jest w ogóle dostępny w Polsce. Ja wiedziałam, że on jest za granicą, ale nie wiedziałam, że u nas. Nie wiem, od kiedy on jest w Rossmannie. Jeśli chodzi o sam dezodorant, on ma bardzo, bardzo dobre opinie. Przegląd-, zaczęłam przeglądać wszystkie blogi i różne jakieś tam, e, fora. I naprawdę to jest oczywiście bez alkoholu. I wszyscy się o nim bardzo dobrze wypowiadali, że są te, że te dezodoranty są bardzo skuteczne. Także zobaczymy. On kosztował, e, w normalnej cenie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. On występuje w kulce i w sprayu. Ja tak naprawdę używam zawsze sztyft i taki najbardziej taką wersję lubię, ale zbliża się lato, te sztyfty strasznie brudzą bluzki i no nie wiem, jakoś do sprayu nie mogę się przekonać, więc kupiłam sobie kulkę. Pachnie bardzo, bardzo ładnie, więc słuchajcie, ja od jutra sobie go zacznę stosować i zobaczymy. No nie jest taka cena zbyt wysoka, więc może warto spróbować. Oby się faktycznie tak sprawdzał, jak tam piszą w internecie o nim. To jest w ogóle jakiś hit chyba w, w Anglii, bo, bo właśnie dużo takich na stronach angielskich znalazłam opinii o tym, e, dezodorancie właśnie. Kolejnymi rzeczami są dwa lakiery. Zachciało mi się błękitu i chodziło mi o taki bardzo jaśniutki, taki delikatny, błękitny lakier. No i wydawało mi się, że dwa, te dwa, co kupiłam, takie będą, ale nie są. Pierwszy to jest z wibo Hello Summer i to jest numer dziewięć, a drugi to jest numer czterysta siedemdziesiąt z Miss Sporty, tak wygląda. I słuchajcie, te dwa lakiery są mega, mega intensywne. To są matowe, niebieskie kolory. No niby błękity, ale mi się błękit kojarzy z czymś delikatnym. Te są bardzo intensywne i rzucające się w oczy. Mm, są bardzo też gęste, wystarczy jedna warstwa, aby pokryć paznokieć. Ja takich lakierów nie lubię, bo mi się po pierwsze ciężko maluje, a po drugie ja i tak zawsze maluję dwa razy paznokcie, bo wydaje mi się, że wtedy lakier lepiej się trzyma. Nie wiem, czy tak faktycznie, no jakoś tak sobie mówiłam i tak zawsze robię. Także nie wiem, no średnio, no te lakiery, te kolory są ładne, ale jakoś takie, wiecie co, nie o to mi chyba chodziło, także może będę nimi stopy malować, zobaczymy. Kolejnym, kolejną rzeczą, którą udało mi się kupić też na promocji, ale wcześniej, jakieś trzy tygodnie temu, to z kolei jest ten tusz z Maybelline. Też bardzo sławny, dużo osób go już testowało, em, pokazywało na YouTubie. Ma same dobre opinie, nie znalazłam o nim chyba złej opinii, także postanowiłam go spróbować. On ma silikonową szczotę. Znaczy szczotę, przesadziłam szczotkę. Całkiem, całkiem spoko jest. Taka normalna, e, wygięta. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. E, on kosztował wtedy na tej promocji, mm, dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt. Kolejną rzeczą jest, są płatki, zawsze je kupuję w Rossmannie, teraz kosztują, e, dwa trzydzieści dziewięć.
Dwie kolejne rzeczy to, słuchajcie, to dokupiłam sobie do moich kremów do twarzy. Dwie rzeczy z, dwa produkty z Oil Infusion. Jeden to jest żelowy tonik oczyszczający, wygląda tak. A druga, drugą rzeczą jest żel micelarny do, do demakijażu. Wygląda tak. Ja mam go tyle. Używam go około trzech tygodni. Jeśli chodzi o tonik, to jeszcze nie używałam. Natomiast ten żel micelarny, słuchajcie, ja go używam tylko i wyłącznie do zmywania tuszu i on, słuchajcie, sprawdza się ekstra po prostu. Nigdy nie miałam nic żelowego, ta formuła jest po prostu świetna, jest bardzo, bardzo delikatny, przy czym bardzo dobrze zmywa tusz, więc nie wiem, jak będzie z tuszem wodoodpornym, ja tuszów wodoodpornych nie używam, ale do normalnego tuszu sprawdza się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. On jest teraz chyba na promocji, kosztuje chyba jakieś dziesięć złotych, w normalnej cenie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale spróbujcie, jest po prostu ekstra. Kolejną rzeczą, też płynem micelarnym, który kupiłam, jest z kolei Garnier, taka duża flacha, czterysta mililitrów. Ja za niego dałam dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mm, i to jest ten zielony, ja wcześniej miałam różowy, tego nigdy nie próbowałam. I to jest skóra normalna i mieszana. I teraz robię sobie tak, że tym zmywam rzęsy, a resztę twarzy, oczywiście po umyciu najpierw, e, jakimś żelem, to tym zmywam, e, rzęsy jeszcze, a tym całą twarz i sprawdza się to super, te dwie rzeczy. Kolejnym produktem jest krem. Zrobiło się bardzo ciepło, postanowiłam kupić sobie coś, e, lekkiego pod makijaż i padło na taką nowość z Eveline. Nie miał nawet ten, nie miał ten krem nawet żadnych opinii, jeszcze w internecie. Eveline Lek-, energetyzujący lekki krem nawilżający na dzień. Nawilża, matuje, rozświetla. Słuchajcie, jeśli chodzi o opakowanie, to ja nie wiedziałam, że Eveline ma takie ładne opakowania. Zobaczcie. Ten krem występuje w ogóle w dwóch wersjach. Mm, ten jest nawilżający, a druga wersja to jest różowa i on jest, ym, odżywczy. Też pisze, że to jest lekka jakaś formuła. I naprawdę, słuchajcie, jest bardzo lekki, szybko się wchłania. Y, w zasadzie, wiecie co, ta buź jest taka ładna, nawilżona, ale taka ani się nie klei, jakby się w ogóle nic nie mieli na tej twarzy. Także, no nie wiem, na razie jest ekstra i kosztował w normalnej cenie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejnym produktem jest znowu krem. Miałam jakieś tutaj suche miejsca na brodzie i byłam na zakupach w Biedronce i patrzę, jakieś kremy i dorwałam taki. Jest to Uroda Melisa. E, krem silnie nawilżający, cera delikatna, nawilża i ła-, łagodzi. I wiecie co? On to jest trzydzieści mililitrów. On kosztował dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Nawilżył mi tą skórę faktycznie, tą brodę, to co miałam tutaj suche, ale ja nie wiem, czy on nie jest bardziej tłusty niż nawilżający, bo całej buzi bym sobie nim na pewno nie wysmarowała. Wiem, że te produkty w ogóle są w naturze i one występują w normalnych wersjach. W Biedronce nie wiem, czy był, bo tylko ten zobaczyłam. Także, no nie wiem, na pewno nie na tą porę, bo on jest dość ciężki, także... No ale wiecie co? Kosztował dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, na pewno go zużyję.
Mm, kolejne dwie rzeczy to są płatki pod oczy. Nigdy nie miałam płatków, chcę, chciałam sobie po prostu spróbować, y, jak one faktycznie działają i kupiłam tak, takie z Perfekty trzydzieści pięć plus i to są hydrożelowe płatki pod oczy, kolagen plus zielona herbata, wygładzające, także zobaczymy. One kosztowały trzy, trzy pięćdziesiąt, a drugie to są takie z Efektimy. Tak wyglądają i to jest, hyd-, to są hydrożelowe płatki pod oczy, mm, ze złotem, kwas hialuronowy, proteiny, ble, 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 mają skład bardzo długi. Same niby dobre rzeczy, jakieś ekstrakty tutaj z alg i winogron i nie wiadomo czego jeszcze. I kosztowały cztery pięćdziesiąt. Także może nawet sobie dzisiaj któreś zrobię, zobaczymy jak, jak, jak będą działały. To jest tylko tutaj w środku, to są dwie sztuki, to jest tak na jeden raz w sumie takie opakowanie. I słuchajcie, dwie ostatnie rzeczy to Isana, odżywka, bardzo lubię szampony, od, tą odżywkę już miałam. I właśnie jak była promocja, bo ja ją kupowałam za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, miałam kupić sobie inną i standardowo kupiłam tą, co miałam. Była dobra, więc znowu kupiłam tą samą. Em, Isana odżywka intensywnie pielęgnująca do zmęczonych, suchych, zniszczonych włosów. Zapobiega rozdwajaniu się końcówek. Hmm, czy zapobiega? Nie wiem, ale jest fajna i ja te produkty lubię i z chęcią skorzystam z kolejnej promocji i kupię sobie jakąś inną, wypróbuję. Także zobaczymy. No trzy dziewięćdziesiąt dziewięć bez promocji chyba tyle co szampon, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I ostatnią rzeczą jest coś, co, mm, czego nigdy nie miałam i znowu, słuchajcie, jest to Palmolive. Nie wiem, czy to jest nowość, czy to jest coś, co wycofują, dlatego, że jak poszłam do Rossmanna, to to było jako jedyne stało na półce przy, przy tych wszystkich żelach. Y, były te wszystkie, które już wcześniej widziałam i miałam, a ten stał taki jeden i najlepsze było to, że wszędzie była cena, bo to jest ta duża taka butelka X X L, pięćset mililitrów. Przy każdym była cena dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jakieś dwa tam kolory były w promocji za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast ten poszłam sobie tak z ciekawości pod czytnik i mówię, zobaczę, ile to kosztuje. Słuchajcie, cena była siedem sześćdziesiąt. W ogóle nie wiem, co to jest za cena. Nie mam pojęcia, czy to było na wyprzedaży jakieś, ale tam żadnej kartki nie było, więc nie wiem. I słuchajcie, to jest, może najpierw powiem, to jest mm, olejek z wiesiołka i naturalny olejek z wiesiołka i ekstrakt z jaśminu. Słuchajcie, jak ja to powąchałam w tym sklepie, tak jakby było pięć, ja bym chyba pięć wzięła. Jest po prostu tak piękny ten zapach. Boże, tak intensywny, że słuchajcie, ja jeszcze nie miałam takiego ładnego żelu. Ja lubię wszystkie Palmolive, ale ten po prostu wygrywa ze wszystkimi. Jest naprawdę ekstra. On tak długo pachnie na skórze. Nie wiem, ja mam nadzieję, że to nie jest żaden, y, żel, który, którego wycofali właśnie, bo na pewno go kupię ponownie, bo jest po prostu jest cudowny, uwielbiam go. Nawet jak będzie za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to niech stracę, ale go kupię. Także słuchajcie, to już jest wszystko.
E, trochę się tego uzbierało. Jeśli chodzi o kolejne promocje w Rossmannie, to powiem szczerze, że już nie zamierzam nic kupić, bo jeśli chodzi o produkty do, mm, do ust, to ja tak nie za bardzo używam. Hmm, no to w sumie nie używam w ogóle. Mam ochotę na jakąś taką konturówkę nude, ale no zobaczymy. Jak kupię, to nie będę na pewno robiła żadnego filmiku, bo, bo nie kupię tego aż tyle, żeby robić filmik. Tylko pokażę Wam w jakimś kolejnym po prostu haulu mm, kosmetycznym. No, także to na tyle. Słuchajcie, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i do następnego. Cześć!